Um, tak. Dawaj typie. Ech, shit. Łeb mi boli, to, to, to zeżryj tabletkę. Na, naćpaj się ibupromu czy coś, kurde. Boost mi się nie wziął. Zrespił się za późno, ham jeden. Ciapak. O shit. Ale się zmieścił. Dwójkę to się robi? A no okej, dobra. Nie, niech ci będzie, że dwójkę to się robi. A, a trójkę też się robi? Tak? Robi, robi się trójkę? Bo ja to w sumie nie wiem, nie, nie, nie wszedłem jeszcze na, na taki poziom, żeby robić trójkę. Trójkę trzeba wytrząść. <laughs> Okej. Seems bad. Fuck, what the fuck? Czemu ten typ się przede mnie, przeze mnie przeteleportował? No, na to nie pozwalam. Na to też trochę nie bardzo. No, na to już bardziej. O, weź, weź to typie. No, nice. Fuck, to nie wpada. Kurwa, czemu to nie wpadło? Nie zezwoliłem na takie rzeczy. Oj, oj, ale to wpada. No cóż. Why didn't I flip? Nie wiem, czemu you didn't flip. Wiem, że po to jadę. A, dałoby się, żebym w końcu ogarnął ten... Ło, ło. Um, fuck. Nie ogarnąłem trochę życia. Um, mm, mm, mm. Przydałby mi się boost. Okej, dobra. Robiliśmy se. Ja se pojadę po jakieś przyspieszacze. O, fuck you. Po co tam trafiasz? Nie wiem, po co oni trafiają w tą piłkę. Czy... Ale o samochodzie? Nie bądź pijany. Ydź. Hmm. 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 Okej, dobra. A i teraz można by... No fuck. Jakbym, jakbym nie był upośledzony, to można by było jechać z akcją. A niestety jestem delikatnie upośledzony. Shit. Okej. Dobra. What the fuck. Go, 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 go. Fajnie zdążyłem. Ale zamykają tutaj strasznie. Nie podoba mi się to. Mm. Pff, teraz mi flip nie wszedł.
Dobra, zobaczmy. trzydzieści osób tam było. No i mojemu to wchodzi, no. No cóż. You win some, you lose some. Chociaż są jeszcze dwie minuty. Przy odrobinie farta się uda. Jedź teraz, typie. Pojechałeś, jak nie wiem. O, pierdut, pierdut. Zrobili niestety pierdut. Nie, nie lubię, jak robią pierdut. Shit, gdzie mnie tu przewalasz? I... A czemu ja nie trafiam w tą piłkę? Dałoby się, żebym jednak zaczął to robić. Tak jak on na przykład. O, lepiej. Ale to wyjmą. O, nice, dobił se. Podobało mi się. Rób tak częściej, gościu. Ten ma w ogóle za awatar, czym... Nie, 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 nieważne, nie wnikam. Dobra, to będzie moje. Minuta czterdzieści sześć na dwa gole. No to trzeba by się troszkę sprężyć. Ale imo osiągalne. <laughs> Rozbierzemy sobie ten booster. O, no, za słabo. Ale z tego to może coś zrobię. Halo, typie? Jedziesz? Jedziesz, nice. Dobra, i minuta dwadzieścia cztery na jeden gol. Do zrobienia na spokojnie. Taki dumny z tego gola jesteś, że nie chcesz tego skipnąć? Nieważne. To sobie wezmę. Lubię brać pierwsze piłki, mimo że nie, nie umiem za bardzo. Fuck. Trochę tam za ciasno było. Jest jeszcze ten boost, jest jeszcze ten boost. Aby to wywalić w miarę szybko. O, to było średnio szybko, powiedzmy. To już było szybciej. Ja se to wezmę, typie, a ty se jedź na, na, na strzała. No widzisz, jak ładnie. Tak trzeba robić. I mamy remisik. Może nawet coś z tego jeszcze będzie. Ja pierdzielę, ten typ ma siedem strzałów. Nie ma co robić w życiu. Będę bronił. Okej, jedziemy w to od razu. No, fuck, to teraz ja jadę po boosta do tyłu. A nie trafiłem w boosta, bo po co? Eee, tak, no teraz mi się przydał. Nope. To nie przejdzie. I to przejdzie. Tak, to przejdzie, ale nie, nie mi niestety. O, o. That's bad. Shit, trzydzieści siedem. A, nie lubię tak.
Hmm. Dobra. Jedź w to, jak tak bardzo chcesz. No, ale tak myślałem, że tak to się skończy. Shit, spieprzyłem to. No dobra, trudno. Dzięki, Bober. To, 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 cieszę się, że podobają ci się moje zagrania, a raczej ich brak. Uff, o, ja pier... Poleciało se. Czemu to se lata? To pozwolił temu latać. Um. O, jedenaście sekund. Eee, e, wątpię, czy to się uda. Ale może na farcie. Believe. O, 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 bardzo believe. Kurwa, to nie trafia. Kur... Ej, już się nie uda. Szkoda. Akurat ładnie, ładnie mi ten opening wsiadł. No cóż, no spoko gierka była. Troszkę, troszkę nie farcik na początku, ale trudno. Candy corn. Właśnie teraz jest jakiś... Teraz jest event halloweenowy i się dostaje... Dostałem awans. Nieważne. Niech będzie. Nie będę narzekał, że dostałem awans po przegranym meczu. Według gry. Nie wiem, coś mi się ostatnio buguje tą tabelką, ale no... To nie moja wina, że się buguje. Tak. A co będzie następne? Następna będzie znowu dwójka. Hmm. Hmm. Wyczuwam taki żart o stoperanie, panie Bobrze. Proszę nie. O, gramy na, gram na klan. Pidor Power. O, do, dobry nick. Dobra, to będzie moje. Tak, to będzie moje. I let's go. Może tym razem już by się przydało bez takich... What? Aha, okej. What? Oni trochę sobie awczą chyba. No troszkę szkoda. Niech będzie, trudno. Ich strata. Przypominam, że istnieją song requesty. Od niedawna na kanale. Wpisujesz wykrzyknik song request i tytuł piosenki albo link do filmu z nią na YouTubie i idzie. Mm-hmm. No dawaj typie, nice.
Tak myślałem. Wykrzyknik, nie znak zapytania, geniuszu. Będę musiał to dodać do, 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 do listy zbanowanych słów. Ale to już nie dzisiaj. Dzisiaj masz Dzień Dziecka. Poz- pozwalam ci na razie. Mam nadzieję, że Twitch też ci pozwoli. Oh shit. Kto to jest, to, to, kto to jest Maxi Duch? Czemu to się tak nazywa? Kurwa, ja się spóźniłem. Patrzyłem, patrzyłem na, na, na ten, na czat. Shit. Eee, tak. Um, mam patrz, okej. Okay. Stanę na razie. A my w ogóle prowadzimy. O fuck. Fajnie, fa fajnie mi to wyszło. Podobało mi się bardzo. Okej. Co z tym zrobisz, typie? Jakbyś to dośrodkował, to by było całkiem fajnie. No dawaj. O, no nie wiem. Trochę nie o to mi chodziło. Okej. Strzeli to, strzeli to. No i nice. Uj. No dobra. Bronimy. Co się dzieje z piłką? Piłka leci do nich, więc ja też mogę lecieć do nich. Eee, klik. O fuck. To co, co tam się stało? Czemu to poleciało w dół? Okej, dobra, nieważne chyba. Mam delikatny ping czy packet loss? Nie wiem co do końca co jest za to odpowiedzialne, że on odbił tą piłkę, będąc przed nią. Ej, po co to trafiasz, typie? No niepotrzebnie to trafiasz. Przeszkadzasz tylko uczciwym ludziom. O fuck. Czemu ty... No nieważne. Może to ja jechałem za nim, a, on, a nie on przede mną. Mhm, zajebiste. <laughs> Ja pierdolę, nic nie, nic nie powiem. Ale w sumie wyszło i tak nie najgorzej. O, o, o! E. Po, po, po co oni wybijają? Uber, powiedz mi, po co oni wybijają? Przecież im nie kazałem. O fuck. Myślałem, że to trafi. Nie fair. Zawsze jak myślę, że nie trafi, to trafi, a jak... Nieważne. Eee. No, to teraz muszę tam, kurde, wracać. Okej, dobra. Spróbujmy to pociągnąć. Eee, fuck.
Coś ja dzisiaj nie mogę się wszczelić w piłkę. Dobra, w ten sposób może... O, fuck it. Jeszcze szkoda, że to nie był gol od razu. Bo tak też mogło się zdarzyć. W ten sposób. No ja tam żadny tu weźmie, okej. Mhm. What? No dobra, typie. Niech ci będzie, że, że to było twoje. Nie. Nie lubię, jak muszę objeżdżać piłkę na buście. To, to, to się zwykle źle kończy. Eee, Bober. Czemu ty mnie tak nienawidzisz, co? <laughs> Ja pierdolę. Dobra, jadę. Tu, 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 tu. Typie, co z tym zrobisz? Mm, powiedzmy, szkoda, że nie mam boostu. Okej. Mm, po co to, po co to bierzesz? Eee. Dobra. Co się z tym teraz stanie? Ech. O fuck. Typie. Dobra, nice. Trochę, trochę, trochę to uratował. Oj, jeszcze będzie gol. O, ładny ten. Ładna animacja. Nie pamiętam, jak ona się zwała, ale to nieważne. Bronią. A już to i tak jest wygrane. Ui. Nara. Jej. Okej. A teraz trochę, tro, troszeczkę mi się w miarę ogarnięty teammate trafił. Chociaż tro, trochę za dużo jeździł, ale to, to, to mniejsza. Jedziemy dalej. W każdym razie. No. Znowu dwójki.
O, o, mapa z dywan. Fajna, ładna, podoba mi się. Fajny klimat, trochę jak D B D. Czemu typie, alo? Typie, proszę cię. Dziękuję, wrócił. Fajny klimat. Bardzo mi się podoba, tylko trochę dużo particlesów. Tu jest chyba jakiś w ogóle dziwny filtr nałożony, tak? Dobrze widzę? No, jakiś obraz jest taki ziarnisty bardzo, nie? Chociaż nie wiem, czy, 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 czy widzicie to z moim bitrate'em. Aczkolwiek wydaje mi się, że, że, że jest właśnie taki ziarnisty filtr na ekranie. A jeszcze tak na, naprawdę spoczko mapa. Jest niesymetryczna, więc oni zapewne nie widzą. O, o fuck. Nie widzą tego. O tego. Tam. Właśnie, bo jest jakaś nowa opcja, że można sobie ustawić kolorkowe liczniki dopalacza, co zaraz, co zaraz postaram się zrobić, jeśli nie zapomnę po meczu. Muzyka nie jest za głośno? Jeśli ktoś jest na czacie, proszę o informację. W razie czego mogę przyciszyć. Mam nadzieję, że jest wszystko w porządku. I ech. Dobra, jedziemy z powrotem w takim razie. Nara, nie ma dopalacza dla siebie. I z powrotem na ich połowę. A, jednak nie na ich połowę. Typie. Dobra, niech będzie. A, źle. No dobra. Co z tym zrobisz? Pochwal się. Okej. Nie okej. What? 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 Okej. Nie wnikam. Eee, gdzie to spada? To spada w bardzo brzydkim miejscu. Czemu to nie była obrona? Prawda, to podanie mu całkiem wyszło. Nawet ja się zgadzam. No. Przestańcie to wybijać! Kto wam kazał takie rzeczy robić, chamskie? I hop. I... O fuck. A czemu ten typ tam stał cały czas? To ja nie wiem. No, dobra, jego wybór. Klik. No shit, my ass.
No, dawaj, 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 nice. No, gdzie jest drugi? Okej. No bo są z tyłu. Eee, jak to przeciągniesz, typie, to może coś z tego będzie. Nie przeciągniesz tego. Zarąbisty bicycle kick. Super. Super, świetny. Tak naprawdę to mogłem to wybić. No ale dobra. Trudno. Czas by się nauczyć w końcu aeriali. Ale no, cóż. Eee, bum. Gdzie jest ten? Gdzie ten pajac? Tutaj to nic nie zrobię, ale mogę zrobić tak. A ten pajac nie dojedzie, bo był w dupie. Bardzo lubię takie, że tak, takich pajaców, którzy są w dupie. Zawsze w najważniejszym momencie, ale no dobra, oh fuck. Albo takich jak ja, którzy nie trafiają w piłkę. No, mm. Akurat musiało go tam ustawić. No, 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 dobra. Zdążyłem przejechać za tym, a nie przez to. Dobra, nie zresetowało mnie. Na czas. Uuu. No dobra, to jest przerąbane niestety. Ale no to kwestia tego, że spierdzieliłem parę kwestii. Niestety. Nie będzie na razie wychodzenia do S trzy, jak widzę. Mhm. No raczej tego się... No, oni bardzo do, do, dobrze zbierają te piłki ze ścian. To mi się nie podoba. Nie powinno mnie rzucać na, na ludzi, którzy dobrze coś robią w tej grze. Ponieważ... Aha. Ponieważ to się zwykle źle kończy. Ale no cóż. Wezmę sobie to. A to sobie wziąłem. Okej, czyli gość nie patrzy na czat. Dobrze wiedzieć. Aha, no nieważne. Okej.
Hmm. Co tu się dzieje? Oni to, on to przebija. On jest jakiś lepszy, ten, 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 ten Lexa Zizu. Jest... Może być troszeczkę wyżej niż ja i mój teammate. No ale cóż, na takich ludzi też się czasem gra. Będzie honorek? Nie będzie. Bardzo dobrze, że sam używasz czatu, ale na niego nie patrzysz. No jak ja piszę, że moja piłka, no to, to, to chuj. Ale no cóż. Okej. A fuck, nie zdążyłem. Eee, X D. A dziękuję za, za świetne podanie. Zawsze doceniam, jak przeciwnik mnie chwali za podanie. No, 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 dobre słowo zawsze w cenie.